Czego tu zacząć? <laughs> Pamiętamy takie przebłyski, jak wchodziliśmy do kościoła, później przysięgę i tak takimi fleszami.
A, tak. Taki poziom adrenaliny, że rzeczywiście przebitki wspomnień, nie? Takich konkretnych, konkretnych momentów.
No, przebitki wspomnień.
Kochani, jesteśmy na niesamowitym wydarzeniu, którym są zaślubiny. Zewnętrznie za dużo się nie zmieni. Wyjdziecie tacy sami. Pięknie dzisiaj wyglądacie. Super wyglądacie. Ale wewnątrz dokona się dzisiaj rewolucja w waszym życiu. Marysia, Mateusz.
Kieliszki są.
A się nacałujemy dzisiaj. <laughs>
Mario, przyjmij tę obrączkę.
Jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Kochani, teraz widać, że są małżeństwem, więc jeszcze raz ogromne brawa. Kochani, pokażcie.
Ło, ale zbierania! Zapraszamy na imprezkę wszystkich.
Przyszła jakaś taka impreza właśnie taneczna.
Tak, chyba to była jakaś mikołajkowa. Przyszedłem na tą imprezę, Marysia stała z koleżankami. Z widzenia się znaliśmy, no to podszedłem, zagadałem i zapytałem, czy któraś z dziewczyn ma ochotę zatańczyć. Tak.
Automatycznie moja ręka wyleciała do przodu i poszliśmy na parkiet.
Tak, i poszliśmy na parkiet i akurat leciała piosenka Toda una Vida, co też było na naszym pierwszym tańcu.
Witamy w rodzinie.
Daleko zajdziesz i patrząc na was, to już osiągnął ten pułap. Wszystkiego dobrego wam życzymy.